Cześć! Być może gdzieś już słyszeliście, że spośród wszystkich specjalizacji lekarskich jednymi z najpilniej poszukiwanych aktualnie lekarzy są psychiatrzy dzieci i młodzieży. Jest też spora szansa na to, iż w swoich rodzinach albo u swoich znajomych poruszaliście problem niezbyt dobrej, ujmując to eufemistycznie, kondycji psychicznej dzisiejszych nastolatków i nawet kilkulatków. Przypadkowo zapytana na ulicy osoba o typ schorzenia psychicznego, z jakim współczesne dzieciaki się mierzą, odpowiedziałaby, że chodzi o depresję lub zaburzenia lękowe. Ja opowiem Wam w tym odcinku o jeszcze jednym ważnym problemie w tym obszarze, który do niedawna był uważany za przypadłość tylko i wyłącznie dorosłych pacjentów. O czym mowa? O chorobie afektywnej dwubiegunowej. Zapraszam na odcinek o tej ciekawej jednostce chorobowej, również z perspektywy pediatrycznej. Cześć! Przy mikrofonie lekarz rodzinny Marek Łabno. Witajcie w podcaście Chore Problemy. Dość popularne ostatnio zaburzenia ze spektrum autyzmu występują u około 1% dzieciaków, podczas gdy dwubiegunówka może dotyczyć nawet 1,8%, czyli prawie dwa razy większej grupy pediatrycznych pacjentów, głównie nastolatków. Kiedy powiem choroba afektywna dwubiegunowa, to część z Was wyobrazi sobie kogoś bardzo chwiejnego emocjonalnie, niedojrzałego uczuciowo i łatwego do wyprowadzenia z kruchej równowagi psychicznej. Inni z kolei będą mieli przed oczami wybuchową osobę, pełną ekspresji, chaotycznych myśli i skłonną do bezrefleksyjnego i impulsywnego działania. Społeczny odbiór dwubiegunówki skupia się głównie na objawach manii, czyli właśnie takiej nadpobudliwości, nerwowości, niestabilności. I może być w tym dużo prawdy, zwłaszcza jak mówimy o młodszych osobach. Ale teraz zatrzymajcie się na chwilę. Przestańcie kroić warzywa, biegać, czy co tam lubicie robić, jak słuchacie moich podcastów, bo chcę, żeby główne przesłanie dzisiejszego odcinka teraz wybrzmiało z całą mocą. Otóż przez większość czasu osoba z chorobą afektywną dwubiegunową przejawia objawy depresji. Tak, dokładnie. That's the point, jak mówią Amerykanie. Depresji, a nie manii. Powiedzmy, że macie przed sobą smutną, kilkunastoletnią dziewczynę, która jest wycofana z życia szkoły, z relacji rówieśniczych, nie ma powera do życia i nic jej nie cieszy. No ewidentna depresja, pomyślałby przeciętny Kowalski. Za to doświadczony psychiatra czy lekarz rodzinny wie, że musi zebrać dokładniejszy wywiad, zamiast stawiać diagnozę po pierwszych kilku informacjach. Powinien zapytać na przykład o epizody zachowań maniakalnych, w których pacjentka wygląda, jakby nagle przyspieszyła swoimi myślami, swoimi ruchami i zachowaniem kilka razy w porównaniu do swojego normalnego ja. I jest to mega, mega ważne, żeby odróżnić depresję od dwubiegunówki, albowiem te choroby leczy się zupełnie inaczej. Żeby nie było za prosto, to jeszcze dorzucę wam jedną informację. Mianowicie choroba afektywna dwubiegunowa najczęściej rozpoczyna się u młodych osób właśnie od epizodu depresji, czyli ktoś może nawet jeszcze nie rozwinąć żadnego epizodu manii. Natomiast okres znacząco obniżonego nastroju, trwający przez minimum 2 tygodnie, okazuje się być w istocie początkiem bardziej złożonej kwestii. Nawet sam pacjent przekona się o tym, że choruje na coś innego niż depresja dopiero wtedy, gdy dozna epizodu manii, czyli jak już wiecie, swoistego patologicznego wkręcenia się na bardzo wysokie obroty. Zdarza się, że osoby z chorobą dwubiegunową są przez lata leczone nieefektywnie na depresję, bo nie zwrócono uwagi właśnie na te subtelne, rzadkie momenty w ich życiu, w których ci pacjenci przysłowiowo się odpalali i zachowywali tak, jakby byli ponadprzeciętnie pobudzeni. Jedną z najistotniejszych różnic pomiędzy wersją dziecięcą a dorosłą w przypadku dwubiegunówki jest szybkość zmiany faz, czyli bardzo szybkiego przechodzenia z pełnej depresji w pełną manię u dzieciaków. Jednego dnia taki nastolatek jest małomówny, wycofany, a jego nastrój jest obniżony, by kolejnego dnia sprawiać wrażenie osoby będącej pod wpływem pobudzających narkotyków. Czasami dzieci miewają nawet urojenia. Ciekawym przypadkiem ilustrującym to zjawisko jest wspomnienie dr Lewandowskiej, konsultant krajowej w dziedzinie psychiatrii dzieci i młodzieży. Dziesięcioletni chłopiec z obniżonym nastrojem, którego diagnozowała w szpitalu właśnie pod kątem choroby afektywnej dwubiegunowej, podczas mszy w kościele wbiegł nagle na ambonę do księdza i zaczął wygłaszać kazanie. Idę o zakład, że mnóstwo ludzi będących świadkiem tego jakże interesującego kazania głośno wyrażało swoją opinię na temat złych rodziców chłopca, strasznych efektów bezstresowego wychowania oraz narzekało na łatwy dostęp do narkotyków. Tymczasem ani jedna osoba pewnie nie pomyślała, że chłopiec może cierpieć na chorobę afektywną dwubiegunową. Jako że ciekawe przykłady z życia wzięte chyba najlepiej przemawiają do wyobraźni, to teraz przedstawię wam inną osobę, tym razem 17-letnią dziewczynę Olę. Jak zawsze, pacjentka, o której opowiadam, to człowiek z krwi i kości, ale oczywiście wiecie już, że jej dane oraz profil chorobowy są częściowo zmyślone. Ola ubierała się bardzo wyzywająco jak na swój wiek. Miała wyrazisty makijaż, używała niecenzuralnego, przepełnionego seksualnością języka. Między innymi właśnie przez swoją hiperseksualność zaszła w niechcianą ciążę i od tego czasu cały jej świat wywrócił się o 180 stopni. Kwestia odpowiedniej opieki medycznej nad organizmem młodej dziewczyny w ciąży, wizyty w poradniach ginekologicznych, cała logistyka po stronie jej rodziców, na szczęście bardzo wspierających, którzy pomagali jej przygotowywać się na nadejście dziecka, to wszystko tylko odsunęło w czasie zastanowienie się, skąd się tak naprawdę wziął pierwotnie problem jej hiperseksualności. Bo właśnie nieprawidłowe zachowania związane z seksualnością mogą świadczyć o epizodzie manii w przebiegu choroby afektywnej dwubiegunowej. Po urodzeniu dziecka Ola wpadła w ogromną depresję i wymagała nie jednego lekarza, ale całego zespołu medycznego, który nad nią czuwał. Bo mimo tego czuwania, leczenie depresji u Oli nie przynosiło skutków. Dopiero kiedy uchwycono, że niedługo po przeżywaniu myśli samobójczych i niemal podjęciu próby samobójczej, dziewczyna potrafiła zniknąć z koleżankami, meldując się na mediach społecznościowych w kilku klubach w ciągu jednego wieczoru, dając też całemu światu do zrozumienia, że nie stroni od narkotyków, lekarze postanowili ponownie przeanalizować diagnozę. I tu znowu, podobnie jak w przypadku chłopca wygłaszającego kazanie, pewnie w ogóle nie pomyślelibyście, że Ola może chorować na chorobę afektywną dwubiegunową. Diagnoza ta została potwierdzona później w trakcie zaawansowanego leczenia psychiatrycznego. Ale zaraz, zaraz. Po co właściwie wam to wszystko opowiadam, skoro wy i tak nie będziecie rozpoznawać dwubiegunówki u dorosłych, a co dopiero u dzieci?
Bo chciałem udowodnić dzisiejszymi przykładami, że czasem minimalna znajomość psychiatrycznych prawidłowości pozwala złapać szerszy kontekst, gdy będziecie świadkami dziwacznych zachowań. Wiadomo, nie każdy wasz znajomy, który jest rozwiązły seksualnie, musi mieć od razu dwubiegunówkę, ale miejcie dzisiejszy podcast z tyłu głowy, jak następnym razem zobaczycie odprawiającego mszę dziesięciolatka. Dziękuję za wasz cenny czas. Kliknijcie lajka i subskrypcję, jeśli uważacie treści, które dla was tworzę, za wartościowe. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu.